Cześć kochani, z tej strony Marta Lange. Dla osób, które są nowe na moim kanale, taki mały disclaimer. Nie jestem lekarzem, nie jestem dietetykiem. Jestem pasjonatką zdrowego stylu odżywiania i po prostu szukałam sposobu na to, żeby wychować mojego syna bez leków i bez lekarzy i to mi się na razie udaje. Ja również spędziłam kilka lat na poszukiwaniu tego, jak poczuć się wreszcie dobrze, jak przestać jeść te wszystkie tabletki przeciwbólowe i rzeczywiście doszłam do tego momentu, kiedy czuję się dobrze sama ze swoim organizmem, kiedy nie biorę żadnych leków i wszystko, o czym się leczę, jest naturalne. A dzisiaj dzielę się z Wami kolejną taką kuchennym naszym sojusznikiem, octem jabłkowym. Była już soda oczyszczona, była woda utleniona. Przy okazji sody mówiłam również o occie, że możemy posprzątać octem i sodą prawie całą łazienkę i prawie całą kuchnię. No i przychodzi czas, żebym opowiedziała troszkę o occie jabłkowym, bo ja również go często używam, bardzo go lubię. Ja mam taki ekologiczny, to nie jest żadna reklama, po prostu taki jest w moim sklepie. Wybierzcie ekologiczny ocet jabłkowy. Piję ocet jabłkowy rano, nie tylko daję go do sałatek. Nie wiem, czy pamiętacie, ale nasze babcie używały octu jabłkowego, octu w ogóle też do sprzątania i octu jabłkowego również do picia. Warto skorzystać może z tej mądrości naszych babci, zamiast kupować tak dużo zbędnej chemii też do domu. Zaraz Wam powiem, do czego jeszcze oprócz sałatek możemy go użyć. Możemy go pić na wspomaganie odchudzania. 2 łyżki octu jabłkowego na szklankę wody. Pijemy na czczo 20 minut przed posiłkiem. Podrzucę Wam link do badań, które udowadniają skuteczność tego sposobu. Również jest to dobry sposób dla osób, które mają stan przedcukrzycowy, ponieważ ocet reguluje poziom cukru we krwi. Reguluje też poziom trójglicerydów, zawiera pektyny, zawiera, co prawda niewielką, ale zawiera pewną ilość witamin i minerałów. Działa odkażająco, więc możemy sobie z niego zrobić tonik. Bierzemy, ja mam taki na przykład atomizer po jakiś tam hydrolat miałam i użyłam tego atomizera, żeby rozcieńczyć wodę. Ja użyłam wody strukturyzowanej, o tym jak zrobić wodę strukturyzowaną nagrałam cały materiał. I na taką wodę w proporcji 1 do 5, czyli jedna część octu jabłkowego, 5 części wody, Rozcieńczamy to razem i możemy używać jako tonik do twarzy. Możemy tym przemywać twarz, oczyszczoną twarz. Wtedy również dobrze działa na trądzik, dobrze odkaża, a zawartość witamin i minerałów również pobudza skórę do regeneracji. Ja też używam tego samego właściwie, używam do włosów, żeby mieć zachowany kolor, którym farbuję włosy. I nie martwcie się zapachem, to dosyć szybko wietrzeje. Więc to jest na pewno takie zastosowanie też, które pomoże Wam oszczędzić kilkanaście złotych na kosmetyki. Ale to nie wszystko, bo ocet jabłkowy, ten sam właściwie patent, czyli zachowanie koloru, możecie wykorzystać dodając ocet jabłkowy do prania, do rzeczy, które kupujecie nowe i boicie się, że wasz sweter może... Właśnie, jak się u Was wymawia? W części regionu się wymawia swetr, a w części regionu sweter. Więc możecie napisać, skąd jesteście, jak się u Was wymawia to coś. Dodając dosłownie 2-3 łyżki octu jabłkowego do prania, Wasze ubrania zachowają kolor i nie martwcie się o zapach, nie będzie tego czuć. Poza tym trochę odkazi Wam również, tak będzie działał antybakteryjnie. Octem możecie umyć całą lodówkę, octem możecie przetrzeć blaty. Naprawdę ma... Do tego, wiecie, no, wszystkim możecie odkazić, ale to będzie chemia. Ale zjecie to potem, jeżeli położycie na tym bezpośrednio czy kanapkę, czy jakiś owoc, a ocet będzie po prostu ekologiczny, czyściutki, nie zrobi Wam krzywdy. No i co? Jeszcze z octem jabłkowym miałam Wam opowiedzieć jeszcze jedną rzecz. A, nie nadaje się dla osób, które mają chory żołądek, ponieważ może podrażniać żołądek. Nie nadaje się również dla osób, które biorą leki na obniżenie cukru we krwi, no bo on też obniża, więc po prostu może wejść w reakcję z tymi lekami. Dodatkowo, oprócz tego, że pomaga w zwalczaniu zbędnych kilogramów, to chciałam Wam powiedzieć, że on nie zastąpi diety i ćwiczeń, że nie schudniecie od samego octu 5 kilo, jak gdyby nie ma czegoś takiego na świecie, a jak jest, to dajcie <laughs> znać w komentarzach. To wspomaga. To jest jak gdyby jedna dodatkowa rzecz, która Wam pomoże, ale też jeden taki dobry nawyk, który sprawi, że poczujecie się lepiej. Okej, zrobiłam jedną dobrą rzecz dla siebie dzisiaj i Jeśli zrobisz jedną dobrą rzecz dla siebie rano, to będziesz chciała jeszcze zrobić kilka dobrych rzeczy dla siebie rano, takich zdrowych. Czyli gdyby jeden zdrowy nawyk jest takim czynnikiem zapalnym do dobrych zmian. Więc też niech tych zmian nie będzie dużo. Jedną wprowadzajcie naraz, bo jak wprowadzicie bardzo dużo, to to się nie uda. Metoda Kaizen, małych kroczków. Więc jeżeli piliście sodę oczyszczoną, to zróbcie sobie przerwę. Sodę oczyszczoną przez 3 miesiące. Jeżeli piliście od tamtego nagrania, to teraz zróbcie sobie przerwę i wypróbujcie właśnie ocet jabłkowy. Poza tym ocet jabłkowy nadaje się świetnie do mycia owoców i warzyw z różnych pestycydów. Oczywiście później zmywamy to, żeby nie został ten zapach, ale tak jak soda oczyszczona, tak również octem możecie myć warzywa wodą z octem. No i jak mi się jeszcze jakiś patent przypomni, to napiszę go w miejscu na opis, dobra? I wrzucę Wam link do suplementów, które polecam na bazie warzyw i owoców, które sama stosuję. I będę się z Wami żegnać. Jeśli Wam się podobało, napiszcie jakiś komentarz, jeśli znacie inne jeszcze sposoby na wykorzystanie octu jabłkowego. Zrobienie octu jabłkowego również nie jest takie trudne, możecie zrobić go sami, ale jest przy tym kilka tygodni tak naprawdę od czekania, aż on będzie dobry, więc ja go nie robię. Kiedyś może na emeryturze będę robiła ocet jabłkowy. Żegnam Was, trzymajcie się, miłego dnia, do usłyszenia, cześć.